Jak emocje?
Komu ja mam to dać jeszcze? Bo ja nie wiem.
Nauczycielom. Nie możesz nożyczki.
Ale więcej nauczycieli chyba nie ma.
<laughs> No to lipa. To zostaw sobie. Jak tam?
Fajnie.
Moje gratulacje.
Zajebiście. Dziękuję, jeszcze nie mam świadectwa.
Moje gratulacje.
Jakiś debil ścisnął półtubki, kurwa, kremu na ręce.
Cześć Kuba.
Cześć.
Jak tam?
Zajebiście. Kończę tę szkołę.
Dobrze, że mamy tydzień wolnego, co? Za tydzień w poniedziałek matmę mamy.
Mamy.
Cześć Mateusz.
No i co, kurwo jebana? Dogadaliśmy się z ojcze Donisem i będziemy cię napierdalać świadectwami.
My już dogadali.
Jestem z siebie zadowolony. Jak jeszcze zdam maturę, się napierdolę. I będę jeszcze bardziej szczęśliwszym człowiekiem niż jestem, jeszcze jestem wystarczająco szczęśliwy. Bóg zapłać.
Dziękuję. Jak czujesz się z tym, że właśnie skończyłeś szkołę?
Czuję się bardzo dobrze, jestem bardzo szczęśliwy. Będzie brakowało mi trochę tych ludzi, ale to no, jest fajnie. Ale pierdolisz, kurwa, kacapoły.
A czekaj, nie, to przechodzimy do następnej osoby. Jak czujesz się z tym, że skończyłeś właśnie szkołę?
No jak, no dobrze, łezka się w oku trochę kręci, szczególnie przez to, że żegnam się z panem Jackiem, ale dobrze jest, ale...
Nie dostałeś też wyróżnienia za osiągnięcia sportowe.
Do wyjebania ze szkoły.
Szkoda gadać. Jak pan się czuje z tym, że w tym momencie kończy pan szkołę średnią?
Jestem kurwa chory. Chory, nie mogę tego celebrować. Amerena.
Jest to smutne. Ja właśnie zaraz się kulnę amareny.
Czujesz mój ból? Ale czujesz mój ból?
Nie czuję, bo ja jeszcze nigdy, nigdy w życiu nie miałem takiej sytuacji.
Nie mogę się Ale kurwa, no człowiek chce się napierdolić, a nie może. A ja zapraszam jeszcze na kanał Towarzyszy na YouTubie.
Ty kurwa.
Towarzysze.
Ci to kurwa przeszkadza, gówniarzu. Wypierdalaj stąd. Spierdalaj! Powiedziałem spierdalaj.
Albion Online to sandbox MMORPG, w którym to ty piszesz własną historię, zamiast podążać wytyczoną ścieżką.
Czwarte LO, klasa o sobie. Kurwa, gdzie się wpierdalasz? W klasie czwartej LO są 32 osoby.
Jak je opisać? Nic mi nie przychodzi do głowy. Daria to modelka i lubi TikToka. Eliza w Portugalii znalazła chłopaka. Werka jest zabawna, na siłce trenuje. Marcysia swoich sił w paznokciach próbuje. Kinga uwielbia Marvela, zwłaszcza czarną wdowę. Cóż powiedzieć jeszcze mogę? Filip interesuje się jeździectwem. Mateusz z Kacprem kopią piłkę pod każdym pretekstem. Bartek gra na gitarze akustycznej. Sandra odnajduje się w roli muzycznej. Obie Julie Modern Jazz tańczą na jednej ze scen. Podobnie jak Ola z Natalką, tyle że pole dance. Maja mówi to, co myśli, nie boi się opinii innych. Gosia, jako przyszła policjantka, będzie szukać winnych. Lisu lubi, jak się go prosi, tylko historia,
Go zajmuje.
Prosi to się świnia, kurwa.
Maciek to ten mądry,
który wszystko analizuje. Iza mówi w trzech językach, po hiszpańsku najlepiej. Kuba, gdy nie śpi, w F1 gra najchętniej.
które A Marcelinę
Zamknij kurwa mordę!
Oraz Martyna, która ma świetne tatuaże. Zajebiście.
Drzewko zdeptałem.
Brałem, srałem, wziąłem, zadławiłem się kałem. Drugie imię Rafał, ale wstyd. Co, może ocenki pokażemy?
Nie, tego nie pokażę.
To moje ocenki.
Tak, kurwa.
Kurwa i pan Paweł, no kurwa, jedziemy!
Powiem wam story time dzisiaj rano.
Bez nazwisk proszę. Mati Pable.
Ja pierdolę.
Synu. Tak? Jestem dumny.
Ja też.
Zakończył się etap szkoły średniej. Idź głęboko w kraj, pracuj dla nas i płać podatki.
Pierdalaj.
Synu, jestem z ciebie dumny. Wiem. Dlatego, kurwa, nowe buty?
Kurwa, sorry.
Moi drodzy, kończy się pewien rozdział. Ci mili państwo opuszczają naszą szkołę. Kończy się pewien rozdział, nie będę miał z kim stać na przerwach. Co ja będę robił teraz? Kuba, jakie są twoje plany na przyszłość?
Przeżyć. Przeżyć na pewno.
Nie umierać.
Są.
Socjal.
Jakie są twoje plany na przyszłość?
Buty 300, spodnie 400. Pierdalaj gruby. Przeżyć, godnie przeżyć, znaleźć godną pracę. Będzie dobrze.
Jakie są twoje plany na przyszłość, bo ty też nie zdajesz.
Ja zdaję.
Cześć Emilio.
Dzień dobry.
Jak się czujesz z tym, że zakończyłaś szkołę?
Bardzo cieszy mnie fakt, że nie będę widziała się z tymi osobnikami po prawej stronie, waszej lewej. A tak to jest mi giga przykro. Serio.
No co pokazujesz? Tak miałeś pokazać. O. Jest.
Co to? A.
Jak się czujesz z tym, że właśnie ukończyłaś edukację?
Jest mi... Ej, a ja nie chcę, żeby to wyszło sztucznie.
No to jak, no powiedz jak się czujesz, to wtedy nie będziesz sztucznie.
przytniesz to?
No, przytnę.
Jest mi bardzo przykro i chcę tu zostać.
Dzień dobry, jak się czujesz z tym, że ukończyłaś szkołę?
W końcu, kurwa, jednak ukończyłam. No co mogę więcej powiedzieć?
Udało się.
Tak.
Coś jeszcze od siebie?
To wszystko.
Wino. Na zdrowie. Idealna do degustacji.
Ja bym was zabrała, ja mam paznokcie za pół godziny.
Dobra, kurwa.
No to tak.
W razie czego daj znać.
Dobra, to spoko.
Dzięki, nara.
Ale mu się pić chciało.
Ja nie chcesz może do VCT teraz? Chciałbym coś powiedzieć, ale w tym momencie brakuje mi słów. A jemu brakuje męskich hormonów.
Ale śmieszny koleś.
Mateusz.
Słucham.
Powiedz, co dzisiaj mamy.
Trzy żuberki, to nie moja kolka. Kiełbaski, kiełbaski, karkóweczka, Free Fire, herbata, Pepsi, wszystko kurwa co chcecie. Niestety nie mamy narkotyków.
Jak to nie?
I mamy kurwa piwo.
Wytestujesz?
Już testowałem, ale tylko wezmę łyczka, bo to nie moje.
Smakuje tak samo jak taki bardziej goryczkowy żubr. Dlatego tutaj jest lepsze, tu gorsze. O. A tu masz jeszcze szansę na wygranie, a tu nie. Nie wygrałem.
Widziałeś? A niestety, aj, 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 aj.
Niestety. Widziałeś kiedyś, jak ktoś kurwa skacze z wózka kurwa na bungee? Powodzenia ci życzę w życiu. Taka piona, myślałem, że mu rękę złamię, nie? Wiesz, jak zawsze z kimś zbijam pionę, to czuję kurwa opór, a jemu jak wziąłem pionę, to mi tak ręka poszła, no. Ja nie wiem, czy ja go pcham kurwa całego, czy kurwa co.
Ja pierdolę, drugi raz?
A to dopiero pierwsze piwo. Cześć, jesteśmy po pierwszej kiełbasce z grilla.
O ja pierdolę.
Ryj trochę piecze, bo zjadłem jakąś kurwa musztardę ostrą. A nie. A nie wiem, jest okej. Patologia się rozrasta, biały wąż zalewa miasta. Zwycięstwo!
Witam z tej strony Łysy, jeśli film Ci się spodobał, weź swoją starą i zapierdol nią w dzwona.